Niech będzie pochodzone dla wszystkich. Zaczynamy kolejny wypadzik. Jestem w lesie, pogoda jest ładna. I mam zamiar trochę potuptać. Zobaczymy, na co dzisiaj się trafi. Co tu na mnie czeka dzisiaj. Zapraszam do obserwacji. Pierwsza znajdka nie nastraja optymistycznie. Zemsta grzybiarza. Kawałek. Ale nic, mam dużą cewkę. Zobaczymy, co tu wyjdzie. Dużą cewką chodziłem tutaj z małą. Jesień pełną gębą, liści już jest nawalone. Ale mi to nie przeszkadza. Cewka sobie poradzi. I teraz taki gadżecik. Wyskoczył, sygnał trzydzieści. Oj, dzisiaj będzie cienizna chyba. Nie wiem, co to jest. Ale jest. Coś od czegoś. Standardowa znajdka. No i taki dołek. I wreszcie jakaś okrągłość. Wreszcie jakaś okrągłość. Malutkie. Sasik pewnie. Pewnie sasik zaraz wyczyścimy, zobaczymy. No wyczyszczone. Wyczyszczone, wyploteczkowane i to raczej jest pogoń. Raczej to jest pogoń, ale stan taki średni. Z tej strony praktycznie zero widoczności. No tu tak jakby. Czyli boratyna. Piękna boratyneczka z tej strony, ale ta druga strona do dupy. No dobra, no ale jest. Jest do kolekcji. Super, lecę dalej. Teraz już tak dobrze nie ma. Sygnał był piękny. A wyszło, no okrągłe, ale. Okrągłe, ale takie coś. Taka okrągłość tym razem. Ale boratyna była. No. Teraz może być podkładka. A co mi tam? Jest okrągłe? Jest. No taki śmietnik, że nie mogę teraz. Komplet do podkładki. Ja cię, śruba. W lesie. Ja nie wiem. No fakt, że tu ta stara gajówka była, no ale bez przesady, to nie jest stara śruba. No nic, biorę. Znalazłem taki sygnał teraz.
Dość stabilny. No zobaczymy, cóż to będzie. Zaraz wykopię zardzewiały kapsel. Taki piękny sygnał. A to takie coś. Słuchajcie, teraz też miałem taki sygnał. Tylko że już taki całkiem stabilny. Niby kapsel. Niby kapsel. Ale... Niby kapsel, ale... O, niby kapsel, a tu... Pyryly. Pyryly. sześćdziesiąt osiem sygnałów. dziesięć grosików z roku siedemdziesiątego? tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Chyba tak. Także taka znajdka. No jest kolejna okrągłość, już jest dobrze. Tylko tam to był siedemnasty wiek, a to jest dwudziesty. Jakie tam drobne kilka stówek lat różnicy. Ekstra. Dziwny sygnał teraz, taki jakiś. Jakiś dziwny strasznie, ale jest coś okrągłego. Jest coś tu okrągłego. Jest coś tu okrągłego. Nie wiem. Jakieś takie... Jakieś takie coś, nie wiadomo co. Nie wiem. Ale dwadzieścia dwa sygnał? No nic, szczoteczka jest potrzebna. Co ani cholery nie wiem, co to jest. Ale dałbym sobie uciąć głowę, że to już coś takiego kiedyś znalazłem. Nie mam pojęcia. Czy to jest okrągłe, że to miała być jakaś moneta? Czy to po prostu jakieś kółko? Nie wiem, ale takie coś mi świta, że kiedyś już coś takiego znalazłem. No nic. Biorę.
Drut. Niestety taki drut. No i polmosina. Takie też się zdarzają znajdki, nawet i w lesie. Chociaż w lesie to dużo tego właśnie. Pijactwo. No i teraz trzydzieści pięć sygnał, czyli już było wiadomo, że to wyjdzie kolcok. No ale tak na sto procent, żeby było wiadomo, to trzeba wykopać niestety. Ale sprawdziło się. A jednak kawałek słońca by się przydało. No. Jedna druga kopiejki. Jedna druga kopiejeczki się trafiła. Gdzieś tu słońce jakieś. O.
Teraz dobrze widać. Nie wiem, który to rok, bo akurat rok jest mało czytelny. No ale jest kolejna okrągłość na dzisiaj. Superancko biorę. Myślałem, że kolejna krągłość, a tym razem trybik jakiś. Abym był w szoku, jakbym znalazł znowu coś. Jakiś pieniążek. No ale nic. Takie coś też jest fajne. Taki sygnał teraz mam. Stabilniutko trzydzieści sześć i wyszło coś okrągłego. Coś okrągłego wyszło. Ja nie wiem, jak to jest. Nieraz wychodzą prawie tak, jakby były czyste, a nieraz wychodzą takie zapiezialce tej ziemi, że nie wiem. Co to będzie? No dobra, szczotka. Potrzebna jest szczotka. Słuchajcie, tyle wiadomo, że to jest pięć groszy międzywojnie, bo ta strona jeszcze jak ci mogę. Ale ta strona to już katastrofa. A może coś tam gdzieś pomoczyć ewentualnie, ale nie chcę odejść ten zapyzialec z tej strony. No ale dobra, no pięć grosików jest. I ostatnim sygnałem na dzisiaj jest... No właśnie, co? Gdzieś tu było. Było i co? Było i wcięło? No nie wiem, wyłączę się jak wykopię. No, raczej to średni sygnał jak na zakończenie. Bateria. No ale takie rzeczy też fajnie biją. Trzeba kopać. No tyle. No na dzisiaj to już będzie tyle. Także widzimy się na podsumowaniu. No to tak. Tyle mi się udało dzisiaj znaleźć. Jest trochę monet. Jest nieźle. Ale śmieci też jest. I to nawet dość sporo. Drobne śmieci były dzisiaj, ale się nakopałem. No z monetek to tak jak widać. Przez kopiejkę, P R L, międzywojnie, aż po boratynki. Czyli rozrzut jest w tym miejscu naprawdę dość duży, jeśli chodzi o e, czas i o roczniki tych monet. No niechybnie już idzie jesień. Może i lepiej będzie można zagłębić się w te krzaki. Jak zgubią liście i ta trawa trochę opadnie, jeszcze tutaj muszę pochodzić. Kończy mi się pozwolenie tutaj na ten teren, więc to są ostatnie jakby miesiące moje. Mam do końca roku.
I tyle. Starałem się o nowe pozwolenia, już mam, ale zupełnie w innych miejscach. To, co tutaj znalazłem, to już będzie moją historią. A ja będę odkrywał historię nowego miejsca, na które dostałem pozwolenia, ale to w następnych odcinkach. Także tutaj już się więcej nie wydarzy nic. Pozdrawiam wszystkich i na razie.